Skazany na walkę mam w kurwie energii i gniew. Ja plus załoga jak studzianki w ogniu, my czterej pancerni i rzeź. Ryzyko wciąż mrozi w nas krew. Z ekipą gotowi na śmierć. Efekt motyla przeznaczenia, droga, gdzie spadają głowy jak deszcz. Ja, moi ludzie, same agresywne świry, pełne szeregi szaleńców. Morda do podłogi jak podostrzeg gilotyny. Nie proś nas o przebaczenie, bo my nie bierzemy jeńców. W oczach szubienice widać tobie przerażenie, jakby przeczucie podpowiadało, co wisi w powietrzu. Krwawe ślady wojny, pole bitwy to nasz teren, cienka linia frontu, koniec, jeden strzał, czy nie ma leszu. Jeden za wszystkich w triumfie uniesiona pięść. Zimna relacja, myśliwy, ofiara, krew topnieje w dłoniach jak śnieg. Przeszywa jak w horrorach szept, przenika przez słowa jak stres. Gdzie my tam granica odwagi i strachu, ej, wszystkie działa na cel. Nic nas nie powstrzyma, to siła z popiołu i klęsk. Zawsze do przodu dostarczamy wrogom miliony powodów do łez. Zostawiamy trwogę i lęk, podsycamy ogień jak tlen. Kompania braci stworzeni do walki od lat, mamy w sobie ten zew. W promieniu rażenia już rekwiem przegrywa orkiestra. To próba nerwów czy chwila odwagi, znów my albo oni, rosyjska ruletka. Strzał w podniebienie, jeden strzał w podniebienie. Będę twoim prześladowcą, jeśli zabijesz mnie w gniewie. Jestem trucicielem myśli, pozbawiam życia jak trąd. Jestem cieniem twych zamiarów, zabójcza walkę o tron. Jeden za wszystkich w triumfie uniesiona pięść. Ja plus załoga jak studzianki w ogniu, my czterej pancerni i rzeź. Ryzyko wciąż mrozi w nas krew, z ekipą gotowi na śmierć. Gdzie my tam granica odwagi i strachu, ej, wszystkie działa na cel.
W moim ogrodeczku rośnie lelia.
Łażej, łażej, nogi, nogi w tyłek wchodzą. E, oczywiście chciałem jeszcze dodatkowo w trakcie chodzenia przyszło mi do głowy, żeby zachęcić e, wszystkich, kto by tylko był chętny, do dołączenia na grupę na Discordzie do Preppersa, e, Preppersa Kaszuby. Oczywiście Preppers Kaszuby prowadzi tą grupę już dosyć długo i są tam naprawdę świetni ludzie, świetna ekipa. Pozdrawiam oczywiście całą grupę. E, mamy oczywiście dwa rodzynki, dwa rodzynki w formie kobiet. Jest Tosia, czyli córka Preppersa, pozdrawiam serdecznie, i od niedawna nowa członkini załogi, czyli Kornelia, która bardzo domagała się pozdrowień. Pozdrawiam tak, także serdecznie, a mówię, ci, co by chcieli e, dołączyć do grupy, e, wziąć e, nawet jeżeli nie chcą sami zakładać swojego kanału lub mają jakiś swój kanał, a chcieliby jeszcze podzielić się swoją wiedzą, swoimi wyjściami, spacerami, to może być cokolwiek, czy to survival, bushcraft, outdoor i tak dalej, i tak dalej, to może przecież, gdy dołączy do tej grupy, może wziąć oczywiście udział w tym rozbudowywaniu kanału Leśna Grupa Wsparcia, gdzie tam będzie mógł umieszczać swoje materiały. Także ja zachęcam i zapraszam serdecznie, a ja idę dalej.
Falling, I'm falling, falling, I'm falling. Have you ever walked through a room and it was more like the room passed around you, like there was a leash around your neck that pulled you through? Have you ever been at some place, recognizing everybody's face until you realize that there was no one there you knew? Well, I know some days my soul's confined, out of mind, sleep forever. Some days I'm so outside, out of time. Have you ever falling? I'm falling, falling, I'm falling. Have you ever buried your face in your Hands, 'cause no one around you understands or has the slightest idea what it is that makes you be. Have you ever felt like there was more, like someone else was keeping score, and what could make you whole was simply out of reach? Well, I know someday I'll try again and not pretend it's time forever. Someday I'll get it straight, but not today. Have you ever falling? I'm falling, falling, I'm falling. Some days my soul's confined, I'm out of mind, sleep forever. Some days my darkest friend is me again. Have you ever? Someday I'll try again, but not pretend it's time forever. Someday I'll get it straight, but not today. Have you ever? When the truth walks away, everybody stays, 'cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? 'Cause I like to think the world is a better place. When the truth walks away, everybody stays, 'cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? 'Cause I like to make the world be a better place. When the truth walks away, everybody stays, 'cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? 'Cause I like to think the world is a better place. I like to leave the world as a better place. I like to think the world.
Witam Was serdecznie. <clears throat> Z racji tego, że kuchenka Sparki od Pirana i jakże i kuchenka Small od Pirana zostały w Szwecji w mojej apteczce podróżnej, więc dzisiaj na takim turystycznym zestawie kiedyś kupiłem sobie na próbę i mam go. No i co? I daję radę. Grzeje się, no. Jest tutaj sześć tabletek w środku, zapałki i uchwyt do konserw, jakby ktoś chciał sobie konserwy podgrzewać. Gdzie słyszałem, że w puszce nie wolno, bo tam jakieś folie, jakieś silikony, jakieś tam. Eee, kto by tam się tym przejmował? No dzisiaj narobiłem kilometrów. Narobiłem kilometrów yy, sporo, może nie dużo, ale sporo. Yy, i, i nic nie znalazłem. Chodziłem ścieżkami, które obserwowałem od lat w tych moich tutaj lasach. Obserwowałem od lat i widziałem, gdzie przemieszczają się chmary jeleni. Eee, obserwuję je, po prostu nie chodzę za nimi, je obserwuję, po prostu przychodząc do lasu, biwakując, nieraz znajdowałem je, spotykałem je cały czas w tym samym miejscu, cały czas tymi samymi ścieżkami, nieraz chodziłem tymi ścieżkami. Eee, no ale wydaje mi się, że to jeszcze jest za wcześnie. Za wcześnie z tego względu, ponieważ tutaj w Zachodniopomorskim przeważnie zrzuty, sezon zrzutów zaczyna się w połowie stycznia, pod koniec stycznia, dzisiaj jest dopiero pierwszy luty i może być jeszcze za wcześnie, żeby one coś tam zrzucały. Niestety nie mam takiej możliwości w późniejszym terminie wyjścia, bo wracam do Szwecji. Z Szwecji zlecę dopiero pod koniec marca, ale to też jest jeszcze spora, żeby móc pochodzić po swoich starych miejscówkach. Nie jest się w stanie zejść całego lasu raz przy razie, więc nawet jeżeli tutaj chodzą osoby, a wiem, że tutaj chodzą osoby, szukają, zbierają te poroże, no to może się trafi, że oni nie znajdą, a ja znajdę, albo ja nie znajdę, oni znajdą, to przecież to tylko, tylko z chęci chodzenia i przyjemności.
Zaraz kawusia i zmykam do domu. Cóż więcej mógłbym wam powiedzieć? Powiedzieć wam to, że miłego weekendu wam życzę. Ale to, że na kanale Leśna Grupa Wsparcia pojawił się kolejny, pojawiły się kolejne odcinki, odcinki moich przyjaciół, a także i mój odcinek o kolejnych pierwszych krokach w lesie, tym razem temat o lesie. Jak postępować, jak zachowywać się w lesie, takie podstawy, co chyba tu moi stali widzowie nie muszą tego nawet oglądać, bo chociaż zapraszam, niech obejrzą. Eee, po prostu. Ale, ale wiem, że <clears throat> tym ludziom nie trzeba takich rzeczy tłumaczyć, bo są to miłośnicy lasów i leśnych przygód i im nie potrzeba żadnych tam większych tłumaczeń, jak postępować w lesie, bo dobrze wiemy, jak się w nim zachowywać, jak postępować, gdy tutaj jesteśmy. <clears throat> Taka dzisiaj wyprawa po lasach. Wyszedłem e, na świeże powietrze zrobić parę kilometrów. Pochodziłem, pozwiedzałem stare miejscówki i zdałem sobie sprawę, że w tym miejscach, gdzie chodziłem, byłem rok temu, a zdaje mi się, jakby to było z tydzień temu. Także szybko ten czas mija. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na jakimś odcinku z Szwecji, w Szwecji albo i gdzieś tam. Mam fajne miejsca, które chciałbym Wam e, pokazać, w którym też chciałbym spędzić czas i szykować miejsce, wypatrzeć już, bo zostały mi tam chyba z trzy czy cztery laski do takie do przechodzenia, do zbadania. Aż w końcu muszę ustalić, w którym lesie chcę zrobić obóz. Znaczy, bez przesady, nie będzie to leśny tipi, nie będą tam jakieś mega szałasy. Chcę zrobić miejsce na ognisko, jakąś palisadę, miejsce, w którym będę mógł rozbić jakiś namiot. Tak, namiot. Namiot być może, w którym będę nocował lub namiot, w którym po prostu będę sobie, może to być pałatka, nie wiem, co przywiozę ze sobą po świętach mm, z Polski, ale wiem, że ale wiem, że chcę coś przywieźć, e, żeby móc fajnie sobie biwakować w tej Szwecji. No nic, ja sobie piję kawkę, z wami się żegnam, jeszcze raz miłego weekendu, trzymajcie się, na razie, cześć. Marne te kostki, od pirana lepsze. No i kurwa zgasła. Bycie leszy pochłonął. Nie, patrz, masz szczęście.